Módlmy się. Panie nasz Jezus przyszedł do Szymona i otarł on jego nogi. Panie nasz, chcesz, aby umyć nam nogi? Prosimy Cię o odpowiedzi nam, jak Jezus Chrystus umył Ciebie, umył nam nogi mzomi. Tego nasz uczyń, abyśmy teraz nie rozumieli tego, co później będziesz powiedział. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.